Żabka wchodzi na giełdę i to rzeczywiście staje się faktem. A z racji tego, że jest to jeden z największych debiutów na naszej polskiej giełdzie, to ciężko obok niego przejść obojętnie. W dzisiejszym odcinku przyjrzymy się pokrótce temu debiutowi, odpowiem na pytanie, czy ja zamierzam uczestniczyć w tym debiucie, a potem spojrzymy sobie na podsumowanie września w publicznym portfelu, który prowadzę na łamach tego kanału. A jeżeli chodzi o debiut Żabki, no to zacznijmy od niego, bo jest to debiut, którego tak naprawdę rynek dawno nie widział. W ogóle w ostatnich latach na naszym rynku niestety dużo debiutów nie było, więc tym bardziej ipo Żabki wprowadzi jakiś powiew świeżości na naszej giełdzie. Zapisać na ten debiut możemy się od 2 do 9 października 2024 roku do godziny 15. Zapisy składamy po 21 zł i 50 groszy, natomiast 10 października dowiemy się jako inwestorzy indywidualni, jaka będzie cena oferowana właśnie dla nas. Może być ona niższa niż 21 zł i 50 groszy, natomiast na pewno wyższa nie będzie. W okolicy 15 października te akcje pojawią się na naszych kontach, a start notowań będzie 17 października, więc tego dnia będziemy mogli sprzedać nasze akcje. Bądź też jeżeli ktoś będzie miał ochotę, to będzie mógł dokupić sobie tych akcji więcej już normalnie na rynku. Fundusz CVC Capital Partners, czyli tak naprawdę obecny właściciel Żabki, zdecydował się na sprzedaż około 300 milionów akcji. Stety albo i niestety, maksymalnie do 5% trafi w ręce inwestorów indywidualnych. I to w zasadzie jest dosyć istotna informacja. Potencjalna wartość tej oferty publicznej, jeżeli weźmiemy pod uwagę poziom cenowy od 20 zł do 21,50, będzie zatem wynosiła od 6 miliardów do 6 miliardów 450 milionów złotych. Wartość spółki przy cenie maksymalnej to mniej więcej 21,5 miliarda złotych, co też spoglądając na naszą polską giełdę papierów wartościowych, da nam łatwy wniosek. Żabka będzie jedną z największych spółek na GPW. O ile od samego debiutu nie wskoczy ona na pewno do WIG-u 20, o tyle w niedalekiej przyszłości prawdopodobnie się to wydarzy bardzo szybko. I to też jest dosyć kluczowa informacja przy okazji tego debiutu, bo będzie bardzo duże zainteresowanie, jeżeli chodzi o inwestorów instytucjonalnych. Ci zapisy na akcje będą mogli składać między 10 a 14 października. Ale zainteresowanie tym debiutem jest tak duże, że jeszcze przed startem zapisów cała księga popytu przez inwestorów indywidualnych została pokryta. Wspomniałem, że Żabka wejdzie do indeksu WIG20 prawdopodobnie dosyć szybko, a konsekwencją będzie to, że wiele instytucji będzie po prostu akcje Żabki musiało kupić. Z prozaicznego powodu bardzo często zainwestowanie wielu miliardów złotych na polskiej giełdzie jest dosyć kłopotliwe, a po drugie Żabka będzie znajdowała się w kilku indeksach, które te fundusze, jeżeli śledzą, to będą i tak musiały Żabkę w przyszłości kupić. Więc łatwiej będzie nabyć te akcje w IPO, aniżeli później ściągać je z rynku. Ja o tym debiucie słyszałem już bardzo dawno. Przez kilku moich znajomych ten debiut był bardzo wyczekiwany. Ale żeby nie tkwić w tak małej bańce, wystarczy przyjrzeć się na portalach branżowych, jak szeroko ten debiut jest opisywany. Nie ma się co dziwić, bo jest to pierwszy od wielu miesięcy debiut, i jeden z nielicznych w ostatnich kwartałach. W moim mniemaniu inwestorzy, którzy są bardziej spekulantami, są po prostu głodni takich debiutów, bo na takich debiutach często można było zarobić w przeszłości, wspominając chociażby ostatni debiut Mentzen S.A. To zainteresowanie spowoduje na pewno dużą redukcję. A krótko tłumacząc, o co chodzi, redukcja jest to ilość akcji, które rzeczywiście dostaniemy w porównaniu z tymi akcjami, na które rzeczywiście się zapisaliśmy. Załóżmy, że na debiucie Żabki redukcja akcji wyniesie 90%, to na każde 100 akcji, na które się zapiszemy, tylko 10 uda nam się kupić, a 90, na które złożyliśmy zapisy, za nie po prostu dostaniemy z powrotem na nasze konto maklerskie środki, które zdecydowaliśmy się zablokować na te kilka dni. Analitycy spodziewają się dosyć dużej redukcji powyżej 80%. Ja osobiście w przypadku akurat Żabki spodziewam się przynajmniej 90% redukcji. Tym bardziej, że z puli 300 milionów akcji, których dotyczy ta oferta publiczna, zaledwie wspomniane maksymalnie 5% trafi do inwestorów indywidualnych. Zakładając cenę 21,50 jest to 322,5 miliona złotych, a przy dzisiejszych realiach rynkowych nie jest to wcale dużo. Na to wszystko warto wspomnieć o pakiecie akcji, które będą dostępne przez 30 dni do stabilizowania kursu poprzez zakup aż do 45 milionów akcji. I przyznam szczerze, że ja obok IPO przechodziłem ostatnimi czasy dosyć obojętnie. Ale w przypadku Żabki postanowiłem sobie troszeczkę pospekulować. Nie będę skupiał się na analizie fundamentalnej tego debiutu, bo już wiele materiałów na ten temat powstało, natomiast chciałbym się skupić na jednym głównym aspekcie. Po co w zasadzie kupować akcje Żabki? No po pierwsze można je kupić długoterminowo i wtedy rzeczywiście analiza fundamentalna tej spółki jest wymagana. Oprócz historii rozwoju, czyli wzrostu sklepów, wzrostu przychodów, potencjału na przyszłość, czy w ogóle całego modelu tego finansowego, warto też przyjrzeć się właśnie finansom, ale w ten debiut można zainwestować inaczej, właśnie spekulując, jak kurs zachowa się w krótkim terminie. I ze względu na to wszystko, co powiedziałem, czyli zainteresowanie ze strony dużych graczy instytucjonalnych, zagranicznych funduszy i prawdopodobnie też inwestorów indywidualnych, ja postanowiłem zakupić te akcje właśnie poprzez IPO, a raczej po prostu zapisać się na ten debiut i krótko po starcie notowań, czyli po 17 października, te akcje sprzedać. Najprawdopodobniej nikt z nas nie wie, jak zachowa się kurs akcji po starcie notowań, natomiast w moim odczuciu będzie to udany debiut, jeżeli chodzi o inwestycje w IPO. Nie jest to, broń Boże, żadna porada inwestycyjna z mojej strony, są to tylko i wyłącznie moje spostrzeżenia na temat tego, jak będzie wyglądał ten debiut, ale osobiście ja swoje wolne środki na ten debiut postanowiłem przeznaczyć. A więc do 9 października zapiszę się właśnie na ten debiut. Co ważne, nie będziemy płacić prowizji przy składaniu zlecenia, No i od 17 października będę obserwował, jak kurs akcji będzie się zachowywał. Te akcje planuję bardzo szybko sprzedać, niezależnie od tego, czy będą sprzedane ze stratą, czy z zyskiem. O wszystkim opowiem w październikowym podsumowaniu portfela, które pojawi się na początku listopada, a chętnych zapraszam do sekcji komentarzy. Dajcie znać, czy i Wy w tym debiucie zamierzacie uczestniczyć. Na koniec tylko dodam, że ja osobiście na dzień dzisiejszy w portfelu długoterminowo Żabki nie widzę, z racji tego, że uważam, że ten model ma oczywiście jakiś potencjał wzrostu. Dodatkowo Żabka bardzo fajnie radzi sobie w nowych technologiach i wprowadzaniu innowacyjności w swoich usługach. Natomiast w mojej opinii ten rynek się powoli nasyca. Żabka twierdzi, że jest potencjał na 19,5 tysiąca żabek, a więc w Polsce jest to potencjał wzrostu na poziomie 90%. Pamiętajmy jednak, że jest to prospekt emisyjny i można w nim napisać bardzo dużo rzeczy, a na pewne rzeczy z tego prospektu zdecydowanie trzeba przymykać oko i nie traktować ich przez różowe okulary. Dlaczego? Ano chociażby dlatego, że pieniądze z tego debiutu nie trafiają do spółki, nie są na przykład pozyskiwane dlatego, żeby sfinansować rozwój, a po prostu wychodzi główny inwestor, który po latach po prostu zamierza się skeszować i zarobić. Oczywiście nie jest to nic złego, ale zdecydowanie w takich prospektach emisyjnych pewne rzeczy się chce pudrować. Nawet jeżeli są one zgodne z prawdą, to osoby, które chcą wyjść z biznesu, chcą, żeby prospekt emisyjny wyglądał jak najlepiej, żeby inwestorzy, którzy potencjalnie mieliby wejść w ten biznes, będą chcieli wejść w ten biznes. Osoba, która coś sprzedaje, szuka najlepszego okresu prosperity i możliwe, że tak też było w przypadku Żabki. O tym debiucie mówiło się od bardzo dawna, a rok 2023 nie był wcale taki udany, jak może być 2024. Dlatego też właściciele szukają najbardziej odpowiedniego momentu. Nie można odmówić Żabki na pewno modelu. Model biznesowy, który Żabka preferuje, który realizuje, pozwalał przez ostatnie lata zdecydowanie dynamicznie się rozwijać. Chociażby ilość sklepów, które Żabka posiada obecnie, podwajała się mniej więcej co 6 do 7 lat, rosnąc średnio rocznie o 15%. Jeszcze lepiej wygląda sprzedaż Żabki. Ta rosła o 23% średnio rocznie. Bardzo dobrze wygląda też udział Żabki w rynku i ten również z roku na rok rośnie. Obecnie wynosi on 10%, natomiast jeszcze w grudniu 2020 roku było to 6,7%. Klient Żabki jest najmłodszym klientem spośród konkurencji. Dodatkowo Żabka chwali się, że około 55% konsumentów poniżej 34 roku życia jest ich klientami. Ale Żabka to nie tylko sprzedaż, tam jest też wiele usług, wiele abonamentów, chociażby abonament codziennej kawy.
Dzisiaj Żabka jest synonimem impulsywnych zakupów, a osobiście dla mnie też jest takim synonimem dostępności. Dlaczego? Ano chociażby dlatego, że jest dostępna wtedy, kiedy inne sklepy są zamknięte. W normalne dni handlowe jest otwarta szybciej i dłużej, jest dostępna w niedzielę i święta, kiedy inne sklepy są po prostu zamknięte, a dodatkowo nie muszę iść tam stricte na zakupy, mogę iść tam po prostu po paczkę, którą jakiś kurier dla mnie zostawił, a przy okazji też coś kupić, więc ten model biznesowy rzeczywiście jest bardzo fajny. On wpisuje się w takie 5-minutowe miasto, gdzieś to usłyszałem i to bardzo fajnie oddaje to, jak funkcjonuje Żabka. Oczywiście rynek to duże miasta i jeżeli staniemy w jakimś miejscu, to prawdopodobnym jest, że w tym mieście w zasięgu naszego wzroku zobaczymy Żabkę. Naturalnie wpisała się ona w krajobraz naszego społeczeństwa. To, co obecnie jest dużym dobrodziejstwem dla Żabki, to też jest obecnie dużym zagrożeniem dla tego sklepu. Wystarczy, że zmieni się legislacja i już wtedy, jeżeli wrócą niedziele handlowe, to Żabka jakąś część rynku na pewno utraci. Ale druga sprawa, jeżeli chodzi o legislację, to jak wyglądała sprzedaż na przykład w 2023 roku w Żabce. W prospekcie możemy przeczytać, że w 2023 roku ogólna liczba transakcji przeprowadzonych w sklepach grupy dotyczyła odpowiednio około 5,4% napojów czy produktów alkoholowych, a aż 14,7% wyrobów tytoniowych i nikotynowych. A więc ponad 20% sprzedaży w 2023 roku to kolokwialnie mówiąc woda, fajki i browarek. I tutaj znowu mamy bardzo dużo niebezpieczeństw. Wyższa akcyza, jakieś zabronione na przykład produkty wapujące albo alkotubki, które będą musiały być wycofane. Więc to jest model, który tak naprawdę balansuje na pewnej nitce, ale przez wiele lat do tej pory całkiem dobrze udawało mu się funkcjonować. Dochodzi do tego kanibalizacja między żabkami i tutaj według prospektu, jeżeli między dwoma żabkami nie ma odległości mniejszej niż 500 metrów, to wszystko jest ok i ta kanibalizacja ma kształtować się na poziomie 2%. Nie będę tutaj Was zanudzał. To, na co chciałem zwrócić uwagę, to to, co mi się w Żabce podoba, czyli innowacyjność i mnogość dostępu do wszystkiego tak naprawdę. Nanożabki, czyli sklepy bez pracowników, nowatorskie rozwiązania, coś czego na rynku jeszcze nie ma. Jeżeli pomyślimy o Żabce, to to jest właśnie synonim nowoczesności. To, co również mi się podoba, ale niestety uważam za nieco mniej realne, to też ekspansja na nowe rynki zagraniczne. I tu niestety polskim firmom nie szło zbyt dobrze, a też można by było zadać sobie pytanie, dlaczego Żabka chce sprzedać się teraz, a nie na przykład po udanej ekspansji. Może dlatego, że ona się nie odbędzie albo nie uda. Dla mnie osobiście tych niewiadomych czy tych ryzyk jest bardzo dużo, a uzależnienie od takich rzeczy jak alkohol czy papierosy tym bardziej nie skłaniają mnie do inwestycji długoterminowej, ale jeżeli chodzi o krótkoterminową spekulację przy okazji tego IPO, to jak najbardziej pokuszę się, żeby spróbować swoich sił i coś tam zarobić. Z mojej strony pamiętaj, że nie jest to porada inwestycyjna, tak robię ja, ty możesz zrobić inaczej, ale totalnie nie sugeruj się tym, co zrobię ja. A co tam słychać w portfelu publicznym, czyli zacznijmy sobie od Stanów Zjednoczonych. Z punktu widzenia transakcji nie działo się tutaj nic. Jeżeli chodzi o wyniki year to date, no to tutaj niestety wynik jest dużo gorszy niż S&P 500 czy Nasdaqa, ale te 7% to mniej więcej tyle, ile założona średnioroczna stopa zwrotu. Ja zakładam sobie 10% i ten wynik portfela w tym roku mniej więcej na tym poziomie się kształtuje. Kolejny kwartał jest to kwartał rosnący pod względem dywidend. Te na przestrzeni trzeciego kwartału wynosiły ponad 234 dolary, a w samym tylko wrześniu ponad 64 dolary i był to kolejny wrzesień, który w stosunku do września poprzednich lat był najlepszy. A w polskiej części tego portfela, jeżeli chodzi o transakcje, to była tylko jedna i to były 32 akcje spółki XTB po 63 zł. Na moje konto trafiła dywidenda z Elektroteamu w wysokości 250 zł, a także dwie nowe dywidendy w drodze, czyli ta od PZU 160 zł 58 groszy i dywidenda z British American Tobacco blisko 22 funty. Naprawdę nudny wrzesień, ale nie ma się co dziwić. Do końca roku prawdopodobnie jeszcze tylko dopełnię limit IKZE, więc może coś tam sobie jeszcze dokupię. A jeżeli chodzi o stopę zwrotu, no to ta kształtowała się mniej więcej na poziomie 5,5%, jest ona bliska SWIG-owi 80 i jak widać w tym roku jest tutaj jakoś bez polotu i bez jakichś gwałtownych wzrostów. Jeżeli o same spółki chodzi, no to powiedzmy sobie kilka rzeczy, bo tutaj warto dodać, że w kontekście powodzi na pewno ucierpiała jedna z filii Autopartnera, która mimo wszystko była ubezpieczona, a w kontekście ubezpieczeń pytanie, jak powódź wpłynie na PZU. Tutaj na pewno będę czekał na wyniki. Ciekawie też w gamingu. Oczywiście mieliśmy premierę od 11bit, która rynkiem zatrzęsła, spółka spadła bardzo mocno, a do tego przełożyła premierę gry. Natomiast jeżeli chodzi o spółki portfelowe, no to tutaj dwie informacje. Ten Square Games bardzo fajnie sobie w ostatnich miesiącach radzi, ale ciekawa informacja ostatnimi dniami przyszła z Big Cheese Studio, bo od 4 października na fotel prezesa spółki wrócił pan Łukasz Dębski. Ja tylko przypomnę, że parę miesięcy temu z buta wparował Krzysztof Kostkowski i powiedział, że tak być nie może. Wrzucił do spółki swoich ludzi, pana Łukasza Zabłockiego i Rafała Szymańskiego, a później z inwestycji jako Playway się wycofał. I mamy tutaj taki back to the old school, wraca Łukasz Dębski. I osobiście mam nadzieję, że nie wpłynie to na jakość Cooking Simulatora drugiego, a ma związek z tym, że wcześniejszy zarząd z tą grą po prostu sobie nie poradził.
Osobiście nie mam zamiaru się angażować bardziej w tą spółkę, ale będę z uwagą śledził, co się dzieje na pewno. Bardzo ładnie wystrzelił znowu Dom Development, chyba nawet na historyczne szczyty, a jeżeli nie, to jest bardzo blisko. I zapewne ma to związek z tym, co dzieje się w rządzie, jeżeli chodzi o 0% kredyt, czyli ten kredyt na start. W kontekście najbliższych miesięcy czy kwartałów na pewno na rynku deweloperskim pod tym względem będzie działo się bardzo dużo i myślę, że warto kupić popcorn. Jeżeli chodzi o Mobruk, to tutaj mam pewną zagwozdkę, bo przyznam się szczerze, że przyszło mi to na myśl w dzień nagrywania tego odcinka, ale sprzątanie po powodzi może być w jakiejś formie plusem dla Mobruku, który będzie musiał pewne rzeczy utylizować. I chyba napiszę do spółki właśnie z takim pytaniem, czy w ramach właśnie jakiejś współpracy z samorządami jakieś nowe umowy zostały nawiązane. No i na koniec XTB. Tutaj warto wspomnieć o koncie IKE, które się pojawiło na początku października. Ja tylko wspomnę, że XTB jest partnerem kanału, ale nie zmienia to faktu, że to, co mówię na temat XTB, to mówię rzeczywiście jak jest, z punktu widzenia nie tylko partnera, ale także inwestora, bo na tej spółce mam całkiem sporą pozycję. Ja oddzielny odcinek o koncie IKE w XTB nagrywałem, tam też w podpiętym komentarzu są odpowiedzi na nurtujące pytania, zachęcam do tego odcinka. Masz go właśnie teraz na ekranie w dzisiejszym odcinku, natomiast to tyle, dzięki serdeczne i do usłyszenia w następnym. Cześć!